Małe wydarzenia z życia bardzo maleńkich ludzi historii, tak bym to nazwał, jak pewnej kobiety, która ugościła Elizeusza, świadczą o tym, jak Bóg zajmuje się tymi, o których nikt nie myśli. I tym bardziej um, staje po stronie tych, którzy okazują mu wiarę, chociaż sami mogą nic nie znaczyć. Odczytacie to Państwo sobie w drugim, w drugiej części. Potem mamy dalszą część ukazaną poganina, który wierzy. Poganin, który wbrew temu, co czynią członkowie narodu wybranego, czyli Izraelici, okazuje wiarę prorokowi i zostaje wyleczony. Syryjczyk Naaman. Jest to tak ważne wydarzenie, że nawet Jezus posłużył się nim dla wykazania niewierności swoich ziomków wtedy, kiedy on był na ziemi. Bardzo ich to swoją drogą zdenerwowało. W czwartym rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza macie Państwo, że chcieli go nawet wyrzucić, czy wyrzucili go z miasta, chcieli go nawet strącić z góry, bo wykazał im, że poganie mogą mieć wiarę lepszą niźli Izraelici. Kolejna sprawa to jest um, prorok Elizeusz, który zapowiada, jak bardzo Bóg przestrzega prawomyślności. Bóg sprawiedliwy, nie Bóg mściwy, ale do końca sprawiedliwy. To jest taka zapowiedź wobec króla Achaba i jego żony Izabel, którzy, jak Państwo pamiętacie, może z poprzedniej prezentacji, dopuścili się strasznej zbrodni, też na niewielkiej wagi człowieku, <laughs> można powiedzieć niewielkiej wagi, niewielkiego znaczenia człowieku, Nabocie. Zamordowali go po to, ażeby mogli przejąć nieprawnie jego winnicę. I Bóg wtedy zapowiedział, tam gdzie psy lizały krew Nabota, będą lizały krew twoją, mimo że jesteś królem Izraela. A więc widać, że Bóg nie ma względu na osoby. I ten Bóg, który opiekuje się maluczkimi, który tak bardzo odpowiada na wiarę tych, którzy nic nie znaczą, potrafi zdecydowanie działać wobec tych, którzy są wielcy. I rzeczywiście wszystko, co zapowiada Bóg przez proroków, spełnia następnie w historii Izraela. To jest niezwykłe właśnie ten obraz Boga, który z jednej strony sprawiedliwie żąda dla siebie szacunku, ale z drugiej strony nigdy tego ludu nie zostawia. Zwłaszcza wtedy, kiedy ten, ten lud rzeczywiście potrafi się przed nim upokorzyć i uznać swoje błędy. Ten Bóg natychmiast wraca do dobra.
Miłość nie pragnie, aby jej dogadzano, ani nie stara się o własną wygodę, lecz troszczy się o dobro innych i buduje niebo pośród piekielnej rozpaczy. William Blake. Wtedy rzekł Eliasz do niego: Zostańże tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jordanu. Elizeusz zaś odpowiedział: Na życie Pana i na twoje życie nie opuszczę cię. I szli dalej razem. Wtedy Eliasz zdjął swój płaszcz, zwinął go i uderzył wody tak, iż się rozdzieliły w obydwie strony. A oni we dwóch przeszli po suchym łożysku. Kiedy zaś przeszli, rzekł Eliasz do Elizeusza: Żądaj, co mam ci uczynić, zanim wzięty będę od ciebie. Elizeusz zaś powiedział: Niechby, proszę, dwie części twego ducha przeszły na mnie.
On zaś odrzekł: Trudnej rzeczy zażądałeś. Jeśli mnie ujrzysz, jak wzięty będę od ciebie, spełni się twoje życzenie. Jeśli zaś nie ujrzysz, nie spełni się. Podczas gdy oni szli i rozmawiali, oto zjawił się wóz ognisty wraz z rumakami ognistymi i rozdzielił obydwóch. A Eliasz wśród wichru wstąpił do niebios. Elizeusz zaś patrzał i wołał: Ojcze mój, ojcze mój, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze! Kiedy Aramejczycy schodzili do niego, Elizeusz modlił się do Pana tymi słowami: Dotknij, proszę, tych ludzi ślepotą. I dotknął ich Pan ślepotą według prośby Elizeusza. Wtedy Elizeusz odezwał się do nich: To nie ta droga, to nie to miasto. Chodźcie za mną, a zaprowadzę was do człowieka, którego szukacie. I zaprowadził ich do Samarii. Kiedy weszli do Samarii, Elizeusz powiedział: Panie, otwórz im oczy, aby widzieli.
Pan otworzył im oczy i widzieli, że byli właśnie w pośrodku Samarii. Jak tylko król izraelski ujrzał ich, powiedział do Elizeusza: Czy mam ich zabić, mój ojcze? Odpowiedział: Nie zabijaj. Czy zabijasz tych, których pojmałeś swoim mieczem i swoim łukiem? Daj im chleba i wody, aby jedli i pili, a następnie wrócili do swego pana. Więc zgotował im wielką ucztę. Kiedy się najedli i napili, odprawił ich i odeszli do swojego pana. Odtąd już oddziały aramejskie nie wpadały do kraju Izraela.
W dwunastym roku panowania Achaza, króla judzkiego, Ozeasz, syn Eli, został królem izraelskim w Samarii na dziewięć lat. Czynił on to, co jest złe w oczach pańskich. Przeciwko niemu wyruszył Salmanassar, król asyryjski. A Ozeasz poddał się mu i płacił mu daninę. Lecz król asyryjski wykrył spisek Ozeasza. Ozeasz bowiem wysłał posłów do króla egipskiego So i nie przysyłał daniny królowi asyryjskiemu jak każdego roku. Wtedy król asyryjski pojmał go i zamknął w więzieniu. Król asyryjski najechał cały kraj, przyszedł pod Samarię i oblegał ją przez trzy lata. Izajasz zaś rzekł do nich: Tak powiecie waszemu panu. Tak mówi Pan. Nie bój się słów, które usłyszałeś, a którymi pachołcy króla asyryjskiego mi bluźnili. Oto ja spowoduję, że na wiadomość, którą usłyszy, wróci do swego kraju i w swoim kraju padnie od miecza. Wówczas Izajasz, syn Amosa, posłał Ezechiaszowi oświadczenie. Tak mówi Pan, Bóg Izraela. Wysłuchałem tego, o co modliłeś się do mnie w sprawie Sennacheryba, króla Asyrii.
Oto wyrocznia, jaką wydał Pan co do niego. Gardzi tobą, szydzi z ciebie dziewica, córa Syjonu. Za tobą potrząsa głową córa Jeruzalem. Komuś ubliżył i komu zbluźnił. Przeciw komu twój głos podniosłeś i w górę wzbiłeś twe oczy? Przeciw świętemu Izraela. Otoczę opieką to miasto i ocalę je przez wzgląd na mnie i na sługę mego Dawida. Tejże samej nocy wyszedł anioł pański i pobił w obozie Asyryjczyków sto osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Rano, kiedy wstali, oto ci wszyscy byli martwymi ciałami. Sennacheryb, król asyryjski, zwinął więc obóz i odszedł.
Dominika Chorosińska, Katarzyna Stroińska-Sierant, Marcin Piekut, Jarosław Sierant, Dawid Wirmański.